Na emeryturę, kurwa dziadu, wiesz, pierdalaj. Jedź kurwa do domu.
Ty jesteś z mojej lewej, a ja z twojej prawej, więc powinieneś mi tego pierwszeństwa ustąpić. I teraz zobaczcie, dlaczego się to różni. Dlatego, że tu mamy znak ustąp pierwszeństwa przejazdu, ten trójkąt żółty odwrócony i linię warunkowego zatrzymania dopiero tu. I to jest wiążące. Na tych parkingach obowiązuje takie prawo trochę ostrożności, większość uważa. W piątek te dwie panie, jedna Kiją, a druga Toyotą, zderzyły się właśnie mniej więcej tu, gdzie jeździłem po tym szerokim parkingu.
Zobacz, co jedzie kurwa za tobą, to są przejazdy przez parkingi, to jest kurwa droga.
Nie miałem zamiaru się przecież pakować temu Mer- Mercusiowi pod koła, to nie o to chodzi. No to tak mu chciałem pokazać, dlaczego on uważa, że on jest na głównej, a nie. Moja długa prosta, jego długa prosta. Podczas takich konfliktów między kierowcami, no niestety ci, którzy najmniej mają rację, idą w takie zaparte i takich argumentów używają.
Zajebany! To jest kurwa dziadyku! To jest kurwa, tu to boli! Boli kurwa to Mercedesem jeździć, daje. Trzymaj się dziadek, emeryturki miłej.
Tutaj w ogóle jest fatalne oznakowanie na całym tym placu, co dedykuje zarządcy, że musisz tu, chłopie, coś zrobić, z tym uporządkować, ponieważ zwróćcie uwagę na pewien wyjątek od reguły. Tutaj stoi znak ustąp pierwszeństwa przejazdu i nie ma wątpliwości, jest również linia warunkowego zatrzymania. Zatrzymam się. Obok znajduje się dokładnie bardzo podobny wylot. Tutaj takiego znaku ustąp pierwszeństwa przejazdu nie ma. Czyli wyjeżdżając na tą niby główną drogę, bo ci, co jadą tamtą drogą prostą, to im się wydaje, że są na jakiejś tam uzurpowanej głównej, to ja mam tutaj pierwszeństwo. Tu na sto procent nie byłoby chętnego, aby ustępować. No, tak jak mówiłem. No, no proszę pani, no, no i jeszcze macha rącz-, rączkami, że ta pani, ona będzie trąbiła, ona mnie już widziała, także no musiałaby być bardzo zdesperowana, aby tą piękną swoją bielusieńką furę rozbić, żebyście widzieli jej minę, jak ona tam takie, widać było przez te usta głos, jak jeździsz, baranie, bo ona jest przekonana, że miała rację. To jutro ktoś starszym samochodem, jakimś takim do naprawy, do remontu, wyjedzie jej na tym skrzyżowaniu, przyjedzie policja, no i pani się wtedy dowie, no sorry, proszę pani, ale będzie pani ukarana mandatem. Cały ten teren to jest w ogóle oznaczony znakiem droga wewnętrzna, czyli obowiązują Zasady ustalone przez administratora, a jeśli takowych nie ustalił, no to oczywiście obowiązują tak zwane zasady ogólne. Nie ma żadnej informacji o tym, które drogi w stosunku do siebie są podporządkowane. I to w przypadku stłuczki, bo mając przekonanie o tym, że to wasza racja, ktoś wam wjechał, przyjeżdża policja i uświadamia, że hola hola, to nie tak do końca było. Ludzie niestety stosują takie prawo, skoro wszyscy jadą źle, to ja też pojadę źle i znaczy, że tak ma być. O, widzicie ten, oto, bo byśmy sobie bardziej potrąbili, na mnie by potrąbili, parę faków bym tutaj też miał okazję zobaczyć. Oglądaliście, komentowaliście, musimy się traktować równorzędnie, a nie pierwszorzędnie.